Cześć manu, witajcie, z tej strony Gabryś, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Jest to nietypowy odcinek na tym kanale, bo jest to fun moment z Euro Trucka. Gramy sobie tutaj na modyfikacji na zimę, więc jest ciekawie. Jest taki no poświąteczny odcinek. Eee, strzelcie oczywiście na samym wstępie subika, łapkę w górę, bo mnie to zachęca do nagrywania dalszych odcinków i oczywiście zostawcie komentarz, czy być, byście chcieli takie odcinki częściej na tym kanale. Tak co kilka odcinków mógłbym właśnie takie fun moment zrobić, a nie przedłużając, e, nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
No, czy ja wjechałem?
Ty gdzie ty jest? Ja pierd...
Wjechałem do jakiegoś kurwa. Czekaj, już się zawracam. Ja pierdolę.
Pierwsze... No nie, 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 już dziesięć procent uszkodzeń, dziewięć.
I kurwa spać mi się chce, co jest?
Dobra, tu wlatuję bokiem.
Dobra, jadę.
Ty, ale ładnego drifta zajeba.
Dawaj, dawaj. A, eee, stój kurwa!
Cyk, trójeczka. Czekaj, bączki pokręćmy. Łe!
Kurwa, co ty?
<laughs>
Eee! Jak poleciałeś? Nie mogę, pa. Czekaj.
Czekaj, weźmy tu bączki pokręćmy. O, i myk. <laughs> Może ten mod jest przekozacki.
Czemu ty? Bo ty masz więcej koni, dlatego.
No siedemset trzydzieści... Pa, jaki, pa, jakie rondo dookoła tych słupków robię. O i chuj, wróciło mnie. Ale zrobiłem prawie.
Ale pa, rozpędzam się, nie?
O, no, wiedziałem, że to będzie ciekawe.
Kurwa!
Wracaj, tutaj jest asfalt, jak... Łe! Jakiś frajer mi...
Nie ma, ja ciężarówkę nie skręcę. Na śniegu tym bardziej.
Ty, bo my tu mamy skręcić, tak? Tak.
No, co ty robisz? No i po co tak robić? Co za... Dobra, pa, lepiej to, pa. Pyk.
Czekaj, nie widzę. Co ty zrobiłeś, idioto?
Yy. A bokiem. Ty, co jest?
<laughs> O Boże. Dobra, miń mnie.
No, wyprzedzam cię. A to...
Jak tam twoje czterysta koni?
Czekaj. czterysta dwadzieścia. Nie, dziewiętnaście chyba.
No, dużo. <laughs> Ty, uderzył we mnie.
A jeszcze ten zmęczony jestem, trzeba zjechać. Ty, zasypia mi postać, co jest?
No to to po, później zjedziemy, ty.
Ej!
Debilu! Idioto, ty, co w co ja uder... A, tu trójkąt był.
Trójkąt był, no.
Ty, bo jakaś Skoda Fabia cię chce wyprzedzić. O, już nie.
Dobra, patrz to lepiej, patrz. Patrzysz?
No patrzę, patrzę.
Dobra, patrz.
Ja p***le. Ja p***le.
Też się nie opłaca robić zlecenia.
To ja może zwolnię trochę. O, w ko-
Dobra, poczekaj, trzeba rozpędzić się do stówki minimum, nie?
Ja lukłę! Znak! O, zająłem. <laughs> Widziałeś to? <laughs>
To to się lakiernik. Jak na wieśniaka przystało.
Opa. Myk.
<laughs>
Ty, a czemu tu śniegu nie ma w tym miejscu? O?
No bo drogę robią, patrz.
W zimę?
Pa. Przekładka. Widziałeś?
No widzę, widzę.
No teraz ty jesteś po... O kurwa!
Łe! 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 Stój! Kurwa.
<laughs> Co ty mi zrobiłeś? Zrobiłeś?
Właśnie nie. A co ci zrobiłem?
Chciałeś drifta zrobić i we mnie bokiem wleciałeś. I mnie obróciło.
A, to, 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 to jeszcze widziałem. Ja pierdo... Ale stuknąłeś, kozacko. Tutaj będziemy spać jak coś.
Wiem.
Łe!
O kurwa!
Debilu! Debilu! Ja...
Dobra, czekaj, gdzie ty poszli?
Ty, ale... Szczerze, ja już myślałem, że mnie w kosmos wyrzuci, bo właśnie jak się tak obracasz, no to to w kosmos potrafi wyrzucić. Ja już mówię, dobra, no to, o, to w kosmos będzie. Awaria silnika, odwiedź serwis jak najszybciej.
Stary. Stary, masz
Kurwa, ja mam dwadzieścia osiem procent uszkodzeń.
Ile? Dobra, to się... Co?
Ty, od...
Ile?
No.
No to wiesz, że to jest dużo.
No wiem. Dobra, dwadzieścia osiem koła mogę wydać, mam trzy bańki na koncie.
Jedź!
Czekaj, bo mi zgasł. O, dobra, jadę dalej.
Niezła to ciężarówka ta twoja.
Nie no, debil.
No nie no, co ty robisz?
Debil. Oto co ty robisz, ja się włączam do ruchu. Nie, debil, idiota. Ty, to musimy zjechać jak coś.
Zje- Zjechać, zjechać, no zjeżdżaj.
Mm.
Ty, co jest? Ale poleciał.
I przez stację... Ty, na stację wezmę tutaj bączka zawinę.
Ty, <laughs> ale, ale poleciał, zawinąłeś.
<laughs>
Prawie cię wyjechał w kosmos.
No prawie, gdyby nie ten sub, to bym był w kosmosie. Co ty tam robisz? <laughs> Ja tylko widzę, jak bokiem latasz.
Kurwa,
Ty, awaria silnika, łe! Włączam się do ruchu.
a tu coś się stało.
Ale jedźmy w miarę realnie, ty, a co ty? Dobra, mam awaryjny pas.
Dobra, jedź tu.
<laughs> Załem ci. Naczepam.
Ja ci zajebię. A te uszkodzenia naczepy to mało kaski z tego ściągają.
No jedź, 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 dobra, nie.
Eee!
<laughs> Muszę nadganiać, bo tu się coś stanie.
Eee!
Wywaliłeś się? Już?
Nie.
Ty, bo jakiś frajer zwalnia do czterdziestu tutaj, dosłownie idiota.
Myślałem, że o mnie mówisz.
Nie, mówię o tej Skodzie, czy tam co to by... No! Aha. O to fajnie.
Dawaj.
Dobra, nie jeźdź już bokiem, jedź, a nie. Tu drugi, taki dosyć ostry, jak coś. O, nie wyrobię się.
Dobra, ja wyjechałem.
Hamuj, hamuj, hamuj. O kur... barierka. Ja pier... Nie opłaca się chyba cofać save'a, bo to jest dosyć daleko.
Co ty gadasz?
Dobra, już, walić. Tu mamy zjechać jak coś.
Dobra, zbejtowałeś mnie.
Nie, właśnie nie.
Dobra, jadę. <laughs> Dobra, jadę.
<laughs>
Offroad, jadę offroad.
Debilu. <laughs>
No wiem, że nie trzeba było.
Taktyczny bait, jedziemy dalej. Ty jak się rozpędzony jesteś. <laughs> Ja pierd...
No i co robić?
Dobra, od teraz realnie jedziemy, tak bardzo. Te...
Dobra. Realnie. Dobra, tak realnie to realnie, nie?
No. Takie sto, sto pięćdziesiąt na autostradzie.
No, o ile mi się ten rzęch rozpędzi.
No. Tutaj dupą zarzucę, w końcu w realu też bym zarzucił.
Dobra, zjeżdżaj tu, zjeżdżaj tu, bo muszę zatankować.
Po co?
No dobra, zjedź tu, no.
Debilu, ale tu stacja... A nie, jest stacja. Nie, nie ma stacji tu. Ty, bo mi zgasła ciężarówka, awaria silnika, łe.
Uee, dobra. Wszystko kontrolowane.
Ty, jak mi uciekł. Pytanie, jakie jest tu miasto w pobliżu? Będziemy koło Pragi. Dobra, wiesz co? F siedem, Enter, do Pragi mam nadzieję. Powiedz mi, że do Pragi. E, tak, dobra. To gdzieś się spotkamy tam.
No spoko. A ty idziesz naprawić.
No, bo mnie, bo tak nie może być. Dobra, trzydzieści trzy koła, stać mnie.
Ile to już jest za całe zlecenie?
Nie, ja mam za czterdzieści akurat, ale ten, ja mam trzy bańki dalej na koncie, tak jak miałem na początku.
No spoko.
Ty, gdzie ja muszę jechać? W tamtą, dobra. E, bo ja na czerwonym jadę, jakiś idioci mi...
Zakorkowałem się.
pięć, dziesięć procent uszkodzeń. Przed chwilą byłem w serwisie.
Ej, za ile on odjedzie, bo ja uderzyłem w niego i on w ogóle nie jedzie. Jakbym ci to nagrał. Ziomek właśnie parę... Nie, no muszę... Co on robi?
A co się tam dzieje? Gdzie ty jesteś? Ty, pad mi się wyłączył. E, łe, łe! Ja, p- nie, nie. Jesteś?
No jestem. Wiesz, jak jest fajny.
czterdzieści trzy procent uszkodzeń.
<laughs>
Pad mi się, wy- rozumiesz, pad mi się wyłączył.
No spoko, u mnie ziomek nie chce w ogóle odjechać.
Nie, no nie, no nie.
A gdzie jestem? No do tragi. Dobra, serwis. dziesięć koła. Nie tak źle w sumie.
Gdzie ty jesteś? W serwisie już?
No, tu jestem. Ty, a gdzie masz ten przyczepę?
Gdzie ty jesteś?
Ty, tu jestem obok ciebie.
Ty. Weź. Się nie... A, jesteś, dobra.
A gdzie masz przyczepę? A, dobra, za mną.
<laughs> Dobra, czekaj, wpinam. Chciałem pokręcić trochę bączków, jak ciebie nie ma w gratisie. Nie, no nie, już wyjech... Wyjeżdża już. Ej, co to jest?
Darmowy.
Czemu to jest samochód na środku ron... Nie, nie, debil, debil. Ty widzisz mnie?
Cześć.
Pod prąd jadę.
Nie.
<laughs> Ty jest tam gdzieś zjazd na ten pas?
Dobra, nie. No tak, jest.
A, to git.
To żebyś dał radę wykręcić.
A ty jakoś frajera mi na środku ronda zostawiłeś. Bo uderzyłeś i się, i się zatrzymał, debil.
Dobra, gadasz głupoty.
A ja dosyć bardzo rozpędzony byłem. Ty, potrzebuję smacznej kawusi zaraz. I to...
Trzeba było tam się przespać.
W sumie mogłem. Ty, ja się wyrobię? Wyrobię, dobra. Tu mamy zjechać jak coś.
No wiem właśnie, dlatego lecę bokiem. Lecę offroad. I to dosłownie bokiem.
Dobra, weź nie...
Kurwa!
<laughs> Ła! To... <laughs> Co ty zrobiłeś, debilu?
Ty. Poczekaj. Poczekasz chwilkę?
Tak, ale w kosmos cię nie wywaliło, to najważniejsze. Dawaj zapis, cofaj.
Właśnie prawie, prawie, prawie się ten wyjebałem.
Ja pier... Nie mogę. Ja tylko widzę, jak cię zaczyna rzucać. Ja tylko kamera z zewnątrz, żeby jak najbardziej to było widać.
A poczekaj! Co jest?
<laughs>
Dobra, serwis. Dobra, dziesięć koła. Widziałeś kiedyś takiego tradera jak ja? No właśnie. O kurwa! Dobra, siema, Eniu.
Dobra.
Nie! Ja pierdolę. Kurwa! Co jest? Essa, żyje, a ty co?
Dobra, to będzie najlepszy klip do filmu.
A ty co?
Dobra, ja mu na zimnym daję.
Dalej prawym pasem, hehe. Ja tu na lewym, pod prąd. pięćdziesiąt uszkodzeń.
Specjalnie to zrobiłem, żeby... Szczerze, specjalnie to zrobiłem, żeby coś się wydarzyło. No i się wydarzyło.
No i mam teraz sześćdziesiąt procent uszkodzeń. Pokczam?
O, pokczam.
Nie no, kurwa.
<laughs> Ty ja na twoim miejscu na, na swój pas wrócił.
No kurwa jak?
A nie wiem, bo... Twój problem, ty jesteś na tamtym pasie, ja jestem na swoim.
Ja cię kurwa dam na swoim.
I myk na szóstym biegu. Spalanie dwadzieścia pięć litrów.
Kurwa, ładuję silnika.
No chyba ta. Chyba ma... Ty, bo ja... Łe! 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 Bokiem! Ty! Łe! Ty, wyprostowałem się! Patrz, patrz, pa, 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 pa! Ta dupa. czterdzieści trzy... Ty, wyprosto... Łe!
Co ty robisz?
Widziałeś to?
No widziałem właśnie.
Ale szło.
Tylko że...
Maciek, tu musisz zjechać. Tu musisz zjechać na tym zjeździe. I wjedziesz na nasz pas.
Na jakim zjeździe?
No ty mo!
O kurwa! Czołówę zajebałem ziomkiem. sto procent uszkodzeń.
Jak sto?
To sto. Dobra, dawaj, jedziemy dalej.
To jak ty jeszcze jedziesz?
Nie wiem. No mam sto procent uszkodzeń.
Odpalony masz silnik?
pięćdziesiąt trzy. Tak.
Ty potrzeba, bo jeszcze z górki musiałem się, chcę się napędzić.
No, no zajebiście się napędziłem, że jadę szybciej.
Tak się napędziłem, że ja led...
O, i awaria silnika. No nie, czoło.
Kierunkowskaz, no jedź, jedź, jedź!
No.
Nie, nie. Ty zas, zas... Ty, usnąłem, łe!
<laughs>
Ty, bo ja usnąłem, się czarny ekran zrobił. Przez chwilę. Ty, ja spania potrzebuję. Gdzie tu będzie najbliżej? O, wiem gdzie.
No jak będzie zjazd.
Dobra.
Tam, gdzie byliśmy przed chwilą w sumie.
No to tam zjedź.
No. Gdzie pisze, że ja mam trzy litry?
No nie, masz V sześć na pewno. Ty, zaspa... Usnąłem! Ty, czarny ekran! Łe, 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 łe!
<laughs> No zjeżdżaj to, zjeżdżaj tym.
No zjeżdżam.
A ja, ja lecę dalej. Albo dobra, jadę.
Bokiem, pajek zarzucam dupę. O.
Dobra, dobra, dobra.
O ja pierdolę.
O kurwa! Nie no, co jest? Ja pierdolę.
Cofaj save'a.
I chuj mi w miejsce, kurwa, cofam save'a, pierdolę. Ja pierdolę.
<laughs> Powiedziałeś, że jedziesz dalej, debilu, przecież. To dlaczego tu zjechałeś?
No bo kurwa chciałem bokiem wlecieć.
Ej, czemu przez tą... Aha, dwadzieścia pięć procent uszkodzeń, bo w kwiatka walnąłem. W krzaka znaczy. Ko- Myślałem, że ta się przeje... przeje... Aha!
Nie no, było osiemset.
Ty, mam sto procent uszkodzeń naczepy. sto procent, rozumiesz to?
No to ja mam, poczekaj, ja mam trzynaście.
Naczepy?
Tak.
Aha.
Daj mi.
Aha, czy ja będę musiał zwolnić, bo jakiś idiota z autobusu... Nie, nie, stój, stój! Nie, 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 dwadzieścia sześć, nie. To weź trochę zwolnij, poczekaj na mnie.
Po co?
No bo zawsze coś się może wydarzyć i ja to, tego nie będę miał uchwycone na kamerze.
O kurwa.
No właśnie o tym mówiłem. Co zrobiłeś?
Nieważne.
Właśnie ważne, co zrobiłeś?
No zjechałem i się prawie na dach wyjechałem.
A. Ale pomyśl Oskar o plusach, że już zrobiliśmy tą trasę, co wywaliliśmy się już cztery razy.
No. A będę na plus z tego zlecenia, dziesięć koła, pokczam.
No.
Ale ja jeszcze spłaciłem ratę kredytu. To właściwie to za dwa kredyty.
Która wynosi pół bańki.
No.
Ty, ale się mgła zrobiła, ty też masz taką mgłę?
No.
No to teraz będzie ciekawie.
Czemu?
No bo nie widzisz raczej to, co się dzieje jakieś pół kilometra przed tobą.
Nie no, ja widzę. Po prostu nie jestem ślepy.
Uszkodzenia naczepy sto procent nie mogę. No debilu!
O.
Ja, ja mijam awaryjne, a ty typa wywalasz.
No to zajebiście.
Łe, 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 idioto, debil. Uszkodzenia, łe, łe, zaraz będzie... Ty bokiem idę, bokiem idę! <laughs> Łe.
O kurwa.
Żyję! Kontra, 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 kontra.
Ale ja nie żyję. Ty kurwa głąbi.
<laughs> Wyprostowałem, jadę dalej, jadę dalej jak coś.
Ty kurwa głąbie jebany. Ja pierdolę, Chuju.
<laughs>
Ja teraz nie wyjadę. No i chuj. Czekaj, cofam save.
O Boże.
Ale kierownica od Mercedesa. Kurwa. Coś powiesz o swojej pracy? Jeżdżę Mercedesem. Tymczasem Mercedes. Nie no, kurwa, Mercedes za sześć koła.
No, dosłownie.
Brzmi jak... Brzmi jak taka chuj, ale kurwa dwa razy większa.
No.
Jedź!
No jadę.
Nie, ja się nie za... Nie, no jedź.
To robisz wtedy, Oskar, coś takiego, jak ja.
No ale ja nie mam miejsca nawet, żeby wyjechać. No szybciej nie pojedzie, co za kurwa cymbał.
No on ma, tam ma jeden dwa pod maską i pewnie jakieś dwadzieścia koni maksymalnie. Ty chcesz, żeby to jechało?
No kurwa, pa. A ten co przed nami, widziałeś co zrobił? Ty co on odpierdala? Ja pierdolę.
Dobra, wpuszczam cię, jedź.
Dobra kurwa. No co on odpierdala, gościu?
Ja pierd...
Co on kurwa? Co za... Nie, no co za cymbał, widziałeś to?
<laughs> Spo...
<laughs> Gościu, on se tak robił, pa.
<laughs>
Cyk. Dobra, nie podoba mi się ten pas.
I z powrotem pojechał.
Dobra, to jak ty. A. Pa, umiesz tak?
Ty teraz najgorzej jak wyrzuci awarię silnika. Jest ciemno.
To dawaj, zjeżdżaj. Ja pierdolę.
No s- ja nie...
Co ty? Nie, no co ty robisz?
<laughs>
Nie, no i chuj. Ty, on żyje.
Ty wstałeś.
Dobra, zajebiście.
<laughs>
<laughs> Jedziemy dalej.
No bez...
osiemdziesiąt pięć procent uszkodzeń.
Dobra, dojedziesz jakoś. Czy nie, czy cofasz?
Kurwa, nie wiem. Dobra, chuj nią wyj...
<laughs> Daj mi zjeść w spokoju.
Ty kurwa, chcę film kurwa z tym. Aha, dobra, ty. Awaria silnika. No oczywiście. Nara, nara.
Ty, jak idzie bokiem, ty! Ty, przekładkę zapodał bez ręcznego.
Wypadek bez sukcesu.
Ty, gdzie ty jesteś?
W pizie. <laughs>
Aha, naprawiasz się, mówisz.
Kurwa, co mam zrobić, jak mam gościu osiemdziesiąt pięć procent uszkodzeń? Kurwa, ile?
Ile?
Mam kurwa tysiąc sześćset kaski na koncie. Ile masz kilometrów do końca?
Tyle co ty i to dosłownie. Ty, jeszcze git byłoby się wywalić gdzieś ogólnie.
No to tak było ciebie.
Spie...
<laughs> Uszkodzenie naczepy mi wywaliło, tylko że to już od godziny stoi na stu procentach. Ła! <laughs>
<laughs>
Debil.
Co ty odjebałeś? Kurwa, ręczny zarzuciłem.
No nie, nie wyro... Czemu to nie skręca?
<laughs> A ty co, kurwa, nobie? Łatwo. Wykręć! Kurwa, ma. Wykręciłem.
Ty, co to było? <laughs>
Ale gównem jesteś.
No jedź, a nie, gadasz coś.
Ty, sto kilometrów.
Trzeba dupkę rzucić. O, właśnie tak. Łe!
Ja pierdolę.
Ta weź się gdzieś wywal. Ty pały za tobą, zwolnij!
O kurwa.
Ty masz... Nara, frajerze.
Kurwa, awaria silnika. Nie, kurwa, nigdzie nie jedziesz.
Debilu! <laughs>
Nigdzie, kurwa, nie jedziesz.
Spierdaj, wieśniaku. O, awaria silnika.
I zajebicie. Kurwa!
Wywaliłeś się? No nie, no czym... Ty się wywaliłeś? Ty. Wyjedziesz?
Chyba, kurwa, nie.
To cofaj save'a.
Ja pier... O kurwa!
Musisz się tam wywalić ogólnie.
O, tu zakręt jest ostry.
Ty, bo mi odszedłeś za bardzo. Dobra, hamowanie.
Nie, kur... Nie.
Co?
Nie, ja
Co zrobiłeś? Ja tego...
Zajebałem się prawie.
No prawie, niestety.
Niestety.
Jedziesz pierwszy. Skręcasz, tu masz zjechać. Tu masz zjechać.
O kurwa, dobra, dobra, dobra.
Tu, dosłownie tu!
Eee!
Uwaga, naczepa bokiem moja idzie. Dawaj, pełna bomba.
Dobra, chuj, pizdę daję.
I tu bokiem wjedź w ten zakręt. O, barierka.
Dobra, kurwa, o chuj.
<laughs>
<laughs> Dobra. No i chuj.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
<laughs>
Co, co tu się odpierdala?
Stój! Nie cofaj, nie cofaj, nie cofaj!
No jak nie cofaj, mam sto procent uszkodzeń.
Miniaturka, Maciek, miniaturka!
<laughs> Nie, nie, no ty udajesz.
<laughs> No to specjalnie było.
I ja mam teraz jechać tyle kilometrów.
Czekaj. Nie cofaj, nie cofaj.
Kurwa.
Gdzie jest tryb zdjęciowy tutaj? Gdzieś to się włączało. Studio fotografii.
Studio fotografii.
Eee.
<laughs> Ty kurwa.
<laughs>
Specjalnie to było, co za niger.
Już cię widzę, dlatego depczę trochę w but.
Bez gwiazdy nie ma jazdy, kurwa.
Ja mam trochę inne powiedzenie. Z przodu gwiazda, chuj nie jazda, ale to... <laughs>
Dobra. Będziesz miał, kurwa, wydatki. Śmieciu, B M W, jebać cię.
Nie, B M W to jest bezpieczeństwo, moc, wygoda.
Tak, kurwa, moc, moc, wygoda, ty kurwa, moc.
<laughs> No moc to z, z naciśnięciem na to pierwsze, na moc.
Moc, moc, kurwa, moc, kurwa.
Pad mi się wyłączył, nie! Wywalę się, czy się nie wywalę?
No Okiem!
Nie wywalę, dobra.
W życiu tak nie poleciałem bokiem. Totalnym kurwa przypadkiem to było. No jedź kurwa tym busem.
Dobra, śmieciu.
Nie wierzę, że tutaj. Dobra, dobra.
Parkujesz?
Nie, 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 bo nie przyjmuję nawet tego tego.
Ty dawaj pokręcimy jeszcze bączki.
Kara za uszkodzenia minus czterdzieści dziewięć tysięcy.
Tylko ja mam minus sto trzydzieści sześć. Dawaj kręcimy jeszcze bączki.
Nawet kasy nie dostałem za to. Co kurwa, jak tak zrobiłeś?
Na trójce ogień. Pajk idzie.
Oła!
<laughs> Pow, ty za, ty za trzy lata w B M W.
Dobra, ty...